Cześć, witam Was ponownie w Fotograficznym Expresso, w którym zajmujemy się omawianiem fotografii. Dzisiaj zajmiemy się fotografią Jonasa Bendiksena Satelity. Jest to fotografia z cyklu Satelity, została wykonana w roku 2000 podczas podróży Jonasa Bendiksena po byłych terytoriach Związku Radzieckiego. Ta fotografia została wykonana w 2000 roku w mieście Ałtaj w Kazachstanie. Jest to miasto niepodal położone kompleksu kosmicznego Bajkonur. Jest to jedno z wielu miejsc w byłym terytorium Związku Radzieckiego, na które spadały radzieckie rakiety kosmiczne, bądź ich szczątki, tak naprawdę szczątki rakiet kosmicznych. Jonas Bendiksen w latach 2000 przez kilka lat tak naprawdę podróżował po tych byłych terytoriach Związku Radzieckiego i dokumentował życie wiosek, którymi tak naprawdę nikt się nie interesował. I tutaj, na tej fotografii możemy to dokładnie zobaczyć. Mamy tutaj szczątki rakiety kosmicznej, dwóch chłopców, którzy tak naprawdę bawią się na rakiecie kosmicznej. Czajcie to, rozumiecie to? Dwóch chłopców bawiących się na kosmicznej rakiecie jest dla nas absolutną abstrakcją. W czasach, kiedy w Polsce spadają szczątki trochę innych rakiet, spadają bardzo rzadko, dzięki Bogu, to w latach 2000, tak naprawdę i wcześniej, bo przecież cały Związek Radziecki bardzo mocno w tym wyścigu kosmicznym brał udział, to w Związku Radzieckim w latach od lat 50. do lat 2000 szczątki rakiet z kosmodromu Bajkonur były zupełną normalnością. Wiemy, że Bendiksen fotografował te wydarzenia z daleka, telefoto, obiektywem telefoto, foto, teleobiektywem. Z tego, co on mówił w wywiadzie dla Magnum, nie do końca chciał do nich podchodzić, bo uważa, że złe będzie wykorzystywanie tej sytuacji, ich sytuacji do swoich celów. W ogóle obrazy przedstawiane przez Bendiksena w książce Satellites są tak abstrakcyjne dla Europejczyka i myślę, że dla wszystkich na zachodnim świecie, że nie dziwię się, że ta książka rozeszła się w mig. Książka została w 2006 roku wydana, do dzisiaj czasami pojawia się na eBayu za jakieś 400-500 euro. No i co? Widzimy się w kolejnym fotograficznym Expresso. Zostańcie na dłużej z tą fotografią, wesprzyjcie mnie, postawcie kawę, trzymajcie się, na razie, cześć, pa!